Szanowni Państwo, proszę o ciszę. Proszę wstać, Senat wchodzi.
Proszę o zajęcie miejsc.
Otwieram uroczyste posiedzenie Senatu Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Inauguracja roku akademickiego to wydarzenie szczególne w życiu każdej społeczności akademickiej. Z wdzięcznością więc przyjmujemy fakt, że tak liczne grono osób pozytywnie przyjęło nasze zaproszenie do udziału w dzisiejszej uroczystości i zaszczyciło nas swoją obecnością. Witam Jego Ekscelencję biskupa ordynariusza diecezji kieleckiej księdza profesora Kazimierza Ryczana. Bardzo proszę, żeby na koniec wszystkich wymienionych osób, wszystkich na końcu powitać gremialnymi brawami. Witam marszałka województwa świętokrzyskiego Adama Jarubasa. Witam wicewojewodę świętokrzyskiego Grzegorza Dziubka. Witam starostę powiatu kieleckiego Zdzisława Wrzałkę. Witam władze samorządowe stolicy naszego regionu na czele z prezydentem miasta Wojciechem Lubawskim oraz przewodniczącym Rady Miasta Tomaszem Boguckim. Witam członka Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji pana profesora Stefana Pastuszkę. Witam wicekuratora świętokrzyskiego Grzegorza Bienia. Witam przedstawicieli władz samorządowych, przewodniczących rad powiatów, starostów powiatowych, burmistrzów. Serdecznie pragnę powitać posłów do Parlamentu Europejskiego, parlamentarzystów ziemi świętokrzyskiej, reprezentujących wszystkie opcje polityczne i mówiących jednym głosem na temat regionu świętokrzyskiego jako nasza reprezentacja parlamentarna. Wszystkich serdecznie witam. Szanowni goście, prześwietny Senacie, nauczyciele akademiccy, pracownicy uniwersytetu, doktoranci i studenci. Po raz 45. inaugurujemy rok akademicki w murach naszej uczelni. Wiele razy zmieniała się jej nazwa, a każda z tych zmian zamykała ważne etapy jej rozwoju, a jednocześnie budowania niemalże od podstaw tradycji akademickich w regionie świętokrzyskim. Wszystkim współtworzącym te tradycje, nauczycielom akademickim, pracownikom uczelni, doktorantom i studentom i absolwentom należą się słowa podziękowania i uznania. Słowa wdzięczności należą się również osobom, instytucjom, samorządom reprezentującym otoczenie, w których uczelnia funkcjonuje. Mam na myśli samorząd województwa świętokrzyskiego i jego stolicy Kielc, instytucje rządowe i parlamentarne, naukowe i edukacyjne, gospodarcze, kulturalne, społeczne, te związane z ochroną zdrowia. Za dotychczasowe wsparcie dziękujemy i deklarujemy wolę jeszcze szerszej niż dotychczas współpracy.
Szanowni Państwo, miniony rok akademicki to rok zmian, kolejnych zmian, których doświadczają polskie uczelnie. Mają one różny charakter i różne emocje wywołują. Sytuacje kryzysowe rodzą pokusę traktowania uczelni jako podmiotów gospodarczych z coraz silniej rozbudowaną sprawozdawczością, poddawanym coraz liczniejszym audytom. Kreowaniu pozytywnej atmosfery wokół uczelni nie sprzyja formułowanie prostych diagnoz upatrujących przyczyn bezrobocia wśród absolwentów wyłącznie po stronie uczelni. To przecież nie one kreują miejsca pracy i uczelnie to nie fabryki, a w szczególności nie fabryki bezrobotnych. Uniwersytety powinny pozostać wierne wielowiekowej tradycji kształcenia i rozwijania różnorodnych obszarów wiedzy odnoszących się do człowieka w wymiarze indywidualnym i społecznym oraz rzeczywistości, w której funkcjonuje. Rozwijania zarówno tych kierunków, w stosunku do których używa się przymiotnika innowacyjne, jak i tych, które określa się mianem masowych. Szanowni Państwo, ostatnie lata pokazują, że budynki wznosi się szybko, chociaż powiem, że nie jest to doświadczenie uniwersytetu od początku jego istnienia. Wiele się zmieniło w tym zakresie i dobrze. Znacznie dłużej tworzy się środowiska i szkoły, które nadają ich wznoszeniu sens. Uniwersytet Jana Kochanowskiego to społeczność, która zatrudnia obecnie 1552 pracowników, w tym 901 nauczycieli akademickich, pośród nich 79 posiada tytuł profesora, a 176 stopień doktora habilitowanego, 505 stopień doktora. W minionym roku uniwersytet uzyskał kolejne 11. uprawnienie do nadawania stopnia doktora, tym razem w dziedzinie nauk humanistycznych, w dyscyplinie literaturoznawstwo. Posiadamy dwa uprawnienia do nadawania stopnia doktora habilitowanego w zakresie historii i w zakresie fizyki. Konsekwencją posiadanych uprawnień do nadawania stopni naukowych jest poszerzenie oferty kształcenia w zakresie studiów doktoranckich. Od tego roku akademickiego ta oferta obejmie łącznie 9 kierunków studiów, w tym uruchomiony po raz pierwszy kierunek w zakresie literaturoznawstwa. Łącznie studiuje na tych studiach grupa 238 doktorantów. Obecnie na 7 wydziałach uczelni prowadzone jest kształcenie na 34 kierunkach studiów w obszarze prawie 150 specjalności. Oferta kształcenia na studiach pierwszego stopnia została wzbogacona o kierunek militarystyka historyczna. Spełniliśmy również warunki umożliwiające uruchomienie od tego roku akademickiego studiów drugiego stopnia w zakresie administracji, filologii angielskiej oraz dziennikarstwa i komunikacji społecznej.
W naszej uczelni studiowało w ubiegłym roku prawie 15 tysięcy studentów i prawie 700 słuchaczy studiów podyplomowych. O indeks naszej uczelni ubiegało się 8,5 tysiąca kandydatów, a na pierwszy rok studiów pierwszego i drugiego stopnia przyjęliśmy 5 tysięcy studentów. Szanowni Państwo, u progu kolejnego roku akademickiego szczególne życzenia kieruję do Was, studenci, doktoranci, którzy po raz pierwszy przekroczyliście próg naszego uniwersytetu. Niech stanie się dla Was progiem domu, w którym spędzicie ważną część Waszego życia, który sprzyjać będzie rozwijaniu talentów i poszukiwaniu prawdy, do którego chętnie będziecie wracać w swoich absolwenckich wspomnieniach. Zwracam się do wszystkich pracowników naszego uniwersytetu, niezależnie od zajmowanych stanowisk i piastowanych funkcji, do studentów i doktorantów z życzeniami inspirujących poszukiwań, podejmowania wyzwań, współpracy i osiągania sukcesów. Niech zaspokoją Wasze ambitne plany i przysporzą dobrego imienia wspólnocie akademickiej, którą macie zaszczyt reprezentować. Oby to było dla dobra, szczęścia i pomyślności wszystkich. Dziękuję za uwagę. Szanowni Państwo, przystępujemy do szczególnie ważnej części uroczystości inauguracyjnej, jaką jest immatrykulacja studentów pierwszego roku. O odebranie ślubowania i o wręczenie studentom indeksów proszę prorektora do spraw dydaktycznych i studenckich, pana profesora Janusza Króla.
Mam zaszczyt przedstawić Państwu studentów, którzy będą uczestniczyli za chwilę w uroczystej immatrykulacji. Jestem zaszczycony, mówiąc o tym, że są to studenci, którzy w procesie rekrutacji na rok akademicki 2013 na 2014 uzyskali najlepszy wynik, stąd ten zaszczyt dostąpienia uroczystej immatrykulacji w trakcie inauguracji roku. I tak, wszystkich Państwa proszę o powstanie, a studentów proszę o powtarzanie za mną tekstu ślubowania. Podejmując studia w Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w Kielcach, uroczyście ślubuję wytrwale zdobywać wiedzę i umiejętności oraz rozwijać własną osobowość dla dobra Rzeczypospolitej Polskiej. Poznawać prawdę o człowieku, jego obowiązkach wobec społeczeństwa i środowiska. Dbać o godność studenta i dobre imię uniwersytetu.
Przeto już nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście zostali przyjęci w poczet studentów naszej uczelni.
Szanowni Państwo, uroczysta inauguracja kolejnego 45. w historii uczelni roku akademickiego dobiega końca. Raz jeszcze serdecznie dziękuję naszym gościom za uświetnienie dzisiejszej uroczystości. Serdecznie dziękuję naszym gościom, którzy przybyli nie z dalekiego kraju, bo z naszego, ale czasami z odległych jego stron. Pokazujemy w ten sposób, że środowisko akademickie jest z definicji skazane na to i powstaje dzięki temu, że potrafimy podróżować, jeździć, szukając nowych rozwiązań, stawiając sobie nowe wyzwania, a od czasu do czasu uczestnicząc w takich uroczystościach jak dzisiejsza po to, żeby pokazać poczucie wspólnoty świata akademickiego. Za przybycie, za obecność wśród nas, z jednoczesnym zapewnieniem, że my też podróżować będziemy. Serdecznie Państwu rektorom, prorektorom, dziekanom dziękuję. Zapraszam po zakończeniu uroczystego posiedzenia Senatu na skromne przyjęcie, które odbędzie się w sali kolumnowej piętro niżej za 5 minut, po to, żebyśmy jako gospodarze dali możliwość naszym gościom, żeby się przebrali za 5 minut w sali kolumnowej. Szanowni Państwo, zamykam uroczyste posiedzenie Senatu Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Sztandar uczelni proszę wyprowadzić.